Hej, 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 cześć kochani moi, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem Natalia i witam Was w kolejnym odcinku zdrapmasowym, tak, rywalizacji zdrapkowej. Dzisiaj mamy zdrapeczki Droga do Miliona Justyśki. Justyśka wybrała sobie numerek 6. Potem mamy <laughs> nieszczęsną krzyżówkę XL z numerem 12, elektryzujący cash z numerem 26 i 25 oraz różowy diament z numerem 31. To są zdrapki Marcina. Zawsze mylam niki, więc powiem dwa niki. <laughs> Marcin 9625 albo 2596. Jakby nie było, Marcin, który jest w moim wieku. <laughs> I Morze Kasy z numerkiem 36 i 4 Zdrapkowy Kosmos, czyli Natalia. Także bierzemy się do drapania. Trzymamy mocno kciuki za wszystkich uczestników mojej rywalizacji. Zobaczcie, jak sobie dopasowałam. <laughs> Ale fajnie. No, żeby po prostu były jakieś wygrane w tych zdrapkach, no bo cel jest jak najbardziej super. <laughs> Szczytny. Szukamy 33, 21, 16 i 17. No i co my tu mamy? Mamy 19, 23, 29, 1, 11, 18, 13, 32 mamy obok, 35 i ósemeczka, czyli zdrapeczka jest pusta. Natalia właśnie wygrała tutaj 70 zł w tej zdrapce. Jeszcze sprawdzę, czy jest taka wygrana, czy coś nie pokombinowałam. Jest 70, no nie? Także to jest dla niej taka zdrapeczka szczęśliwa. O, biorę kolejną. Trzymaj, kochana, mocno kciuki. Teraz mamy zdrapeczkę z numerem 36. Tak mi to odbija, jakbym nie ustawiła, tak będzie źle. <laughs> O, muszę chyba sobie zmienić podstawkę. Tutaj szukamy 24, 9, 25 i 3. I co mamy? 26 mamy oboczek, 34, szósteczka, ósemeczka i 35.
17 była w tamtej. Czwóreczka, 22, 27, no i 18. Widzicie, wzięłam z pierwszą z przodu i z końca i tak to się skończyło. Bardzo mi przykro, ale bardzo serdecznie dziękuję za wzięcie udziału. Za to, że chciałaś, zachęci. <laughs> Zdrapeczki Marcina. Marcin podawał numery zdrapek, jakie chce, żeby były. Także miałam nazwę, numer zdrapki, więc wiedziałam, czego szukać. Tak się fajnie złożyło, że w pierwszej kolekturze, do której zaszłam i podałam numery, wszystko dostałam. Także bardzo, bardzo się cieszę. Bardzo Ci, Marcin, dziękuję. I szukamy 36, 31, 8 i 13. O. 27. Dwójeczka. 24. 6. 32. Nie znam kontrolnych do tej, więc to mnie jakoś tak nie. <laughs> 33. Okropna jest ta zdrapka, no nie? 12, jeżeli chodzi o drapanie, bo z wyglądu jest piękna. 34 i 23. Dobra. E, G. Także kolejny pustak. Powiem Wam, że to jest przerażająca liczba pustaków. Teraz wezmę to coś i zobaczymy, co tu się uda wydrapać. Mamy takie literki jak H, Z, U, V, C, J. Będziemy szukać słów za chwilę. Mamy F i P, O, X, Y, K. Mam nadzieję, że tym razem nikt mnie nie zjedzie za potraktowanie tej zdrapki. Kiedyś dostałam właśnie hejcik. <laughs> I szukamy słowo zakres. Nie mamy literki A. Widzicie? No to wszystko z A odpada.
Rzym. R, Z, Y, Y znaczy się, ale literki my nie ma, więc wszystko z my też odpada. Kolec. K, O, L, E, C. Mamy kolec, słowo. Ok. I tutaj mech. No nie mamy. Było, więc Rzym też odpada. Ren. R, E. Literki N też nie ma. Więc na tej połowie to jest wszystko. Bardzo odbija, co? Światło, ale nic wam na to nie poradzę. O tak wezmę, będzie może lepiej widać. Niulowa dwunastka. <laughs> Dobra. A wykreślamy A. Tu jest A, A. Tu jest A i M, którego nie ma. Tutaj też było A i tu A. Vox. W, O. Vox mamy. Słowo. Pierwsze. M nie mamy. Epir. E, P. I nie mamy. A odpada i nie mamy. A nie mamy. I nie mamy. A nie mamy. Los. L, O. S nie mamy. To i set odpada, i Oslo odpada. S nie mamy. I tu też było S. No i wszystko, kochani. Po jednym słowie się utworzyło. I tu mamy kontrolne A, A i G. Także dwunastka zawiodła. Odkładam do pustaków. Kolejną zdrapką Marcina jest elektryzujący cash. W bonusie szukamy żaróweczki, a mamy wiśnie, pewnie za 5 dych. Ha, widzicie, jak zgadłam? Dobrze, to jest numerek 25. I tutaj mamy tak 37, 38, 34 i 3.
O, dobra. 22, 21. Mocno trzymamy kciuki. 2, dziewiąteczka, 35, 14, 36 pomiędzy, nie, obok, 28, 40 i 27, o 10 za mało. Mamy DG. No, bardzo, bardzo złe zdrapki kupiłam, tak widzę. <coughs> Przepraszam. I 26 po kolei są. I co, będzie żarówka? Arbuzik za ile? Za dychę. <laughs> Dobra. Jak na razie prowadzi Ania Niula ze Szczecina. Ma najwyższą wygraną. Także no. Tutaj w elektryzującym cashu są wygrane jakie? O. 5, 10, 15, 25, 50. Wystarczy wydrapać 25 zł i Marcin wtedy przechodzi na prowadzenie. Ale to weź, człowieku, i wydrap. <laughs> 31, 2, 1 i 42. I co? 33, trójeczka, 32, 17, 40, 20, 28, 43, 41 i 26. Także no, bardzo mi przykro. Tutaj miałam podane numerki zdrapek, jakie mam kupić. Wszystkie zawiodły. I ostatnia zdrapeczka na dziś to jest Droga do miliona. Ona jest długa, więc muszę te pustaki zabrać. O, odłożę sobie. No i Justyśka, trzymaj kciuki. Kochana, żeby się udało. Tutaj wiemy, co szukamy. Muszą być... O, do góry musiałam wziąć. Wygrywająca liczba, twoja liczba, jeżeli jest taka sama, wtedy mamy wygraną. Jeżeli jest razy 2 w twoja liczba, wtedy mnożymy wygraną razy 2. No i nic skomplikowanego, aby tylko coś fajnego wpadło. Ósemeczkę mamy. I już obokami <laughs> straszą. Tutaj jest siódemka. Dobra, kolejne jest 28, 48, 11 i 1, 14 i 30, 29, 35, 42, 27, 33 i 32, 39 i 38. Bardzo, bardzo trolują. Przybliżę Wam, bo już teraz będzie widać wszystko. 16 i 22, 30, 39, 7 i 18, 17 i 8, 34, 47, 38 i 34, 46 i 23, 32, 16, 5 i 3, 23 i 15, 31 i 29, 6 i 17, 1 i 41, 19 i 21, 47, 37, 37 się obsunęło i 19 i na koniec 44, 46. Niebywałe. O, nie wiem, co powiedzieć. Wiem, co powiedzieć. Wszystkim, którzy wzięli udział w mojej rywalizacji, bardzo serdecznie dziękuję. Jeszcze będzie kilka odcinków. No, dzisiaj jak widać Marcin, Natalka, Natalia i Justyna. Bardzo mi przykro, nie udało się. Takie są zdrapki, aczkolwiek powiem Wam, że jestem w szoku, jestem przerażona tym ogromem pustaków. Ale bądźmy dobrej myśli. Bądźmy dobrej myśli, może wszystko nagle się, wiecie, czasami tak jest. Make-up jest tego dobrym dowodem, przykładem, nie dowodem, że ma źle, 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 minus, minus i nagle wielkie boom. Może też takie wielkie boom do mnie trafi. Dziękuję, że przyszliście. Serdecznie zapraszam Was już na kolejny odcinek, który będzie jutro. Kolejny odcinek z rywalizacji, zdrap masowej, zdrapkowej. <laughs> Dzięki, że jesteście. Miłego wieczorku. Dobranoc.